Na co czekasz? Zamów golarkę, trymer do nosa i uszu oraz zestaw do higieny osobistej o wartości tysiąca złotych w wyjątkowej cenie widocznej na ekranie. Power Touch Gold to dokładne golenie, jakiego oczekujesz.
Apap Migrena. Na ból głowy i migrenę.
Sponsorem programu jest producent Mazdy C X trzydzieści M Hybrid z nowym silnikiem o mocy stu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych.
Na chwilę relaksu przy programie zaprasza jego sponsor, producent elektrycznego odświeżacza powietrza Airwick.